Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Gdy anioł przemówił do niewiast, one pośpiesznie oddaliły się od grobu z bojaźnią i wielką radością i pobiegły oznajmić to jego uczniom. A oto Jezus stanął przed nimi, mówiąc: witajcie. One podeszły do Niego, objęły Go za nogi i oddały pokłon. A Jezus rzekł do nich: nie bójcie się. Idźcie, oznajmijcie moim braciom, niech udadzą się do Galilei, tam mnie zobaczą. Gdy one były w drodze, niektórzy ze straży przyszli do miasta i powiadomili arcykapłanów o wszystkim, co zaszło. Ci zebrali się ze starszymi, a po naradzie dali żołnierzom sporo pieniędzy i rzekli: rozpowiadajcie tak. Jego uczniowie przyszli w nocy i wykradli go, gdy spaliśmy. A gdyby to doszło do uszu namiestnika, my z nim pomówimy i wybawimy was z kłopotu. Ci więc wzięli pieniądze i uczynili, jak im pouczono. I tak rozniosła się ta pogłoska między Żydami i trwa aż do dnia dzisiejszego. Oto słowo Pańskie. Usiądźmy chwilę. Wczoraj pierwsze ze spotkań Marii Magdaleny, uczniów z pustym grobem. Wczoraj nie było jeszcze zmartwychwstałego. Pusty grób, który dla jednej to było coś strasznego, dla drugich pusty grób świadectwem zmartwychwstania, dotrzymania słowa danego przez Boga, że oto po trzech dniach zmartwychwstanie. Pusty grób, wiele symbolik, wiele patrzeń naszych, w zależności od tego, jak się czujemy, jacy jesteśmy, czego się domagamy, czego oczekujemy. Coś, co jest symbolem, symbole mają to do siebie, że symbole są jednoznaczne, symbole napełniają nadzieją, symbole napełniają wiarą. Ktoś inny patrzy na ten sam symbol, słyszę dzisiaj, napełnia się bojaźnią, bo pusty grób oznacza pustkę, że coś powinno być, a nie jest takie samo. Jest dyskomfort. Pusty grób, który powinien być dla wszystkich jednoznacznym znakiem. My dla nas jest jednoznacznym znakiem.
Że nawet czasami na, kiedyś jeszcze jak wysyłało się widokówki z życzeniami świątecznymi, to ten obrazek pustego grobu dla nas był obrazem, symbolem wielkiej nadziei, wielkiego zwycięstwa Jezusa nad śmiercią. Dla nas pusty grób był oczywisty, a nie dla wszystkich. I tak dwa tysiące lat temu nie dla wszystkich pewne symbole były jednoznaczne. Dla nas też pewnie dzisiaj symbolika różnych rzeczy, spraw też nie do końca jest jednoznaczna. Bo w symbolikę, w symbole trzeba zapraszać. Do rozumienia symboli trzeba za- zapraszać. Nie wystarczy, że ja pewne rzeczy rozumiem, to wszyscy to samo tak w ten sam sposób zrozumieją. My dobrze wiemy, jak czasami się trudno nam porozumieć, dogadać, używając tylko słów, a co dopiero, gdy do tego używamy symboli. Pusty grób nie wystarczył. Tylko dzisiaj kolejny dzień, już nie tylko pusty grób. Dzisiaj słyszymy u Mateusza, że już anioł przyszedł. Że Pan Bóg chce robić wszystko, żeby nam pomóc zobaczyć zmartwychwstanie. Że Bóg nie wykorzystuje tylko takich prostych zabiegów jak pusty grób, który powinien być oczywistością. U Mateusza pojawiają się anioły, które mówią, nie ma go tu, zmartwychwstał. Już anioł pomaga nam tym wszystkim, żeby uwierzyć. Anioły, które są zsyłane nam wszystkim, tej postaci niewidzialnej, nasi aniołowie stróżowie, intuicji od samego Boga, którzy pokazują trochę inny świat. Że my patrząc na ten świat nie widzimy tylko złych rzeczy, dewastacji, tylko potrafimy się zachwycić przyrodą, zachwycić się tym światem, że tyle dobra w tym świecie jest. Ale Bogu też to jeszcze nie wystarcza, bo wie, że Jego apostołowie, uczennicy, uczniowie potrzebują czegoś jeszcze. I dzisiaj u Mateusza przychodzi On, zmartwychwstały. I zobaczcie, tam nie ma jakichś, to nie jest Jezus, który na kazaniu na górze używa wspaniałych, cudownych słów, pięknych, długich. To nie są te konferencje, które słyszeliśmy w Wielkim Poście pod koniec, kiedy rozprawiał na tematy ostateczne z Żydami. Mówi, witajcie.
Nie jakieś wielkie słowa, nie słowa wyrzutu, nie słowa, że nie uwierzyliście, nie że słowa, że nie pamiętaliście, że witajcie. Tak bardzo ważne, żeby od tego zacząć kolejne spotkanie. Przecież każde spotkanie od tego zaczynamy, że się witamy. Każde spotkanie zaczynamy od tego, że zaczynamy od tego przywitania. A drugie zdanie, które wypowiada, nie bójcie się. Zobaczcie, jak to jest ważne. Wczoraj trochę próbowałem razem z wami zobaczyć, że Chrystus zmartwychwstały znajduje nas w różnej kondycji życiowej. I nie zawsze wieść o zmartwychwstaniu będzie takim pstryczkiem, że o, zmartwychwstał, to też się cieszymy, skaczmy pod sufit i będzie super, nie? Że czasami znajduje nas w takiej kondycji, że no jeszcze chcemy się trochę posmucić, że dzisiaj nie mam ochoty na żart, co nie znaczy, że nie wierzę w zmartwychwstanie. A dzisiaj Jezus widzi i ten strach, Mateusz nazywa to bojaźnią, będzie się przewijał. Czyli u uczniów jeden z uczuć, które oni w sobie rozpoznają, nie jest ta zaduma, która była wczoraj u Piotra i Jana, którzy weszli do pustego grobu, zobaczyli, uwierzyli. Nie jest ta konsekwencja pójścia za symbolem, ale ten strach, który bardzo mocno też się przewija, związany z czymś, czego wcześniej doświadczali. Przecież większość z nich widziała, że Jezus wskrzeszał. Dokonał trzech wskrzeszeń. Widzieli, że Jezus ma tę moc. Wiedzieli, że Jezus potrafi wszystko. Tylko że oni też widzieli ich mistrza na krzyżu, który umarł. I nagle pojawia się żywy, prawdziwy wśród nich i powinno pojawić się radość, powinna się pojawić tęsknota, powinna się pojawić wszystkie te wspaniałe uczucia, które są związane z tym, że ktoś wrócił, kogo nie było. A u nich pojawia się strach. Ten strach, który będzie też wiązany, związany, będzie się pojawiał też, pamiętamy, kiedy niedługo będziemy słuchali sobie Jezusa, który idzie do wieczernika. Też zaczyna oczywiście pokój z wami, a potem mówi, nie bójcie się, nie lękajcie. Czego mogli się lękać? Czego mogli się bać? Co, co zmartwychwstały mógłby z, sprawić, że czy jego pojawienie, co mogło sprawić, że oni mog, powinni się bać? Bojaźń przed czym? Lęk przed czym?
Że Bóg jest mocniejszy niż wszystko? Że bojaźń przed tym, że przyjdzie nam wypomni? Że jesteśmy niekonsekwentni, że czasami zapominamy, że zdradzamy? Bojaźń przed tym, co będzie konsekwencją tego, że jednak zmartwychwstał? Bo jak umarł, pogrzebiemy, posmucimy się, to jest coś znanego. A teraz wrócił i co? I co dalej? Dlaczego u tych pierwszych świadków zmartwychwstania pojawia się bojaźń? Bojaźń się pojawia. Do czego ma to prowadzić? Dzisiaj zaczęliśmy sobie czytanie Dzieł Apostolskich. I bardzo dobrze, że czytamy już Dzieje Apostolskie. Bo tak naprawdę wszystko, o czym będzie w tych dniach, kiedy będziemy mówić o zmartwychwstaniu, o tych spotkaniach zmartwychwstałego z różnymi osobami. Jan na koniec mówi, ile osób spotkał w końcu ja, y, Pan Jezus. To i równocześnie czytamy sobie Dzieje Apostolskie. Bo konsekwencją spotkania zmartwychwstałego są dzieje apostolskie. Konsekwencją tego, że ja w swoim życiu rozpoznaję zmartwychwstałego, jest to, że są dzieje apostolskie, czyli co? Dzieje pierwszego Kościoła. Dzieje pierwszego Kościoła, który nie miał łatwo, który nie miał gotowych, wypracowanych schematów. Do wielu rzeczy sami musieli dochodzić, rozeznawać, zastanawiać się, budować. Czasami błądzili. Czasami do nich musiał dołączyć święty Paweł, żeby im pokazać, że słuchajcie panowie, to nie tędy droga. Dlatego zwołany był Sobór Jerozolimski. Ale konsekwencją zmartwychwstania, spotkania jest właśnie to. Ciągle coś się dzieje. I to zobaczymy, że kiedy Jezus chodził po ziemi, jeden z wielu zadań, które dał swoim uczniom, uczennicom, mówił: idźcie na cały świat, głoście Ewangelię wszelkiemu stworzeniu. Idźcie. Co dzisiaj mówi kobietom? Idźcie i powiedzcie, że spotkamy się w Galilei. Czy idźcie i powiedzcie im, żeby oni poszli do Galilei. Cały czas mamy chodzić. To nie jest tak, że Jezus umarł, już mamy wolne. To nie jest tak, że zmartwychwstał, już nic nie trzeba robić. Cały czas mamy iść. I oczywiście niektórzy biorą to bardzo dosłownie. Idą, ewangelizują, jadą na misje, wolontariaty, bardzo dosłownie. Ale też iść do przodu w naszym życiu duchowym.
Że ten marazm, który czasami się pojawia w naszym życiu duchowym, w naszym życiu modlitewnym, życiu sakramentalnym, czasami słychać nie tyle takie słowa narzekania, bo to bardzo często musiałbym sam na siebie narzekać, ale że mi modlitwa nie idzie, że mi modlitwa nie smakuje, że zmuszam się do modlitwy, że tyle w moim życiu duchowym jest schematów. To może właśnie czas, żeby w, w te święta wielkanocne te wszystkie schematy mojego życia religijnego, duchowego zakopać i pozwolić narodzić się czemuś nowemu, wspaniałemu, co będzie mi smakowało. I może dlatego w apostołach, uczennicach pojawia się strach i bojaźń. Bo z jednej strony mi źle z tym, że Jezus umarł. Z jednej strony źle mi z tym, że moja modlitwa mi nie smakuje, że wielu rzeczy nie rozumiem, a z drugiej strony, co ja z tym robię? I trochę się boimy, że jeżeli zacznę coś robić, to mi tak posmakuje, że zacznę robić nie tyle, że więcej, ale zacznie to być coś cudownego. A my wolimy, jak Maria Magdalena, patrzeć się na pusty grób i się użalać. Lubimy smucić się, mówić, jak to kiedyś może było, a teraz nie jest. Tylko to oznacza, że ja muszę dzisiaj wstać i pójść do Galilei. Galilea w naszym życiu jest rozwiązaniem, bo w Galilei wszystko się zaczęło. Wszystko zaczęło się od chrztu. Wszystko zaczęło się od czegoś konkretnego. Pytanie, czy ja chcę zostać przy pustym grobie, bo to jest coś namacalnego, coś widocznego. Czy pójść w przygodę z Jezusem? Po raz kolejny. Bo zmartwychwstały po zmartwychwstaniu robi wszystko, żeby na nowo zebrać ich we wspólnotę. Oni się rozpierzchli po śmierci. Oni się rozpierzchli po Golgocie. A Jezus na nowo ich zbiera, pokazując, co jest celem naszego życia. Dlatego tak bardzo potrzebujemy wspólnoty, tak bardzo potrzebujemy grupy, bo w tej grupie, wspólnocie my się umacniamy. Że czasami przeżywamy pewne rzeczy, myśląc, że tylko ja jestem takim dziwakiem, że tylko ja takie rzeczy przeżywam. Potem się okazuje, słuchając innych, dzieląc się sobą, okazuje się, że inni też tak mają. Że innym też trudno w modlitwie, że innym też trudno czasami przyznawać się do Boga. Innym też jest czasami trudno i nie rozumieją pewnych nabożeństw.
Po to potrzebujemy wspólnoty, żeby się wspierać. Dlatego zaczęliśmy czytanie Dzieł Apostolskich, bo one nam pokazują kierunek naszego życia. I to jest pytanie, jakie uczucie teraz jest w Tobie? Co tam teraz w Tobie jest? Bo Jezus chce, żeby nasze serca się poruszały. Jakie poruszenie jest teraz w Tobie?